Cześć, witajcie. Z tej strony Daniel Hodowca. No i witam was w nowym filmiku. Już normalnym, jestem już zdrowy. Yy, mamy piątek, pierwszy dzień wakacji. Godzina piętnasta, więc już po zakończeniach wszystkich yy, w całej Polsce powinno już być, po, wszystkie szkoły powinny być zakończone już zakończenia. Yy, no i tutaj widzicie kaczuszki małe yy, z matkami. Burza, fajnie wolno. Zjadł, to za chwilę go zamknę. Yy, ale jak tutaj stoję, to nic nie weźmie. Tutaj muszę tą kaczkę jedną wygnać. Taki wybieg mają wybudowany z desek. Yy, tylko najważniejsze, żeby kaczaki. Jestem już po przerwie, bo za mało pamięci miałem, musiałem usunąć kilka rzeczy. No i tutaj sobie kaczaki chodzą, wszystkie jakie mam. Niestety jeden padł, się utopił w wodzie, wpadł do wody do dorosłych kaczek. E, I sobie tutaj wszystkie chodzą, jakie mam kaczaki. Czekamy na następne, bo za kilka dni już się lęgną. Pierwsze we wtorek. Także no podejrzewam, że grupka ze czterdzieści sztuk być może tutaj będzie chodziła. I cztery kaczki. E, Taki nieduży ich prowizoryczny wybieg. Bo tutaj za szopę wychodziły. E, no to bałem się, że coś nie weźmie. No i przyczyn-, główną przyczyną to była strata jeszcze tego jednego kaczaka. E, tutaj temu staropolskiemu coś tam się z nogami dzieje. No zobaczymy, czy przeżyje, bo tak jak widzicie skacze dziwnie. No tu kogut pieje. O kurach będzie e, inny odcinek. E, no, także u kaczek tak to się prezentuje. E, różne barwy, jak widać. E, chodzi mi o staropolskie, jak i o e, fr-, francuskie. E, no widać, że ze staropolskich tutaj jakiś jasny yy, czekoladowy ala. E, tutaj jakiś biały, tutaj ten jeden chodzi i tam jeszcze chodzi taki cały czarny, taki czarny jak yy, francuskie. No a z francuskich widać dwa całe czarne, jeden cały siwy, yy, niebieski, yy, dwa ta, kil, sporo takich biało-czarnych, kolorowych, yy, żółto-czarnych, yy, trochę żółto-czekoladowych, yy, tam jakiś cały czekoladowy, nawet trzy widzę. Yy, tutaj jakieś jeszcze ala jakby były yy, perłowe, być może jeden z tych a, całych czekoladowych to wygląda trochę na perłowego. Yy, tutaj między najstarszym kaczakiem a najmłodszym mi, e, jeden jest z soboty, teraz będzie miał dwa tygodnie w sobotę, a e, no to jest tydzień i jeden dzień różnicy między najstarszymi a między najstarszym a najmłodszymi. Także Yy, różnica jest wielkościowa, ale jak widać się dogadują. Fajne kacz-, fajnie się dogadują, w tej sobie trawkę dziobią. Yy, przed chwilą ja tutaj wygoniłem. Yy, muszę jeszcze im dać tutaj jedzenie, wodę. Yy, i tutaj szczęśliwe. Kura wylatuje, wyleciała. Trzeba je zaraz i tak będzie wypuścić. Yy, kury. Także tak to się prezentuje. Yy, dzisiaj taki krótki odcinek. No i jak obiecałem, że w wakacje będzie e, daily, tak będzie daily w wakacje. No, także ja wam dziękuję za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcji, zostawieniu łapki w górę i dzwoneczka, być ciągle na bieżąco z moimi filmami. Nawet nic nie widzicie, kaczaków. E, żeby być na bieżąco ciągle z moimi filmami. Udostępniajcie filmy. Trzymajcie się. No i cześć. Tak jeszcze się prezentują. To niebieską muszę kaczkę wygnać, bo ona kaczaki wylęgła sobie tylko niestety dwa. E, sprzedane już są. E, i teraz za-, znosi jajka. No i jeszcze psy muszę zamknąć i się biorę za robotę. Ja wam dziękuję za uwagę jeszcze raz. Trzymajcie się i cześć.